Dobry wieczór, nazywam się Andrzej Kędziora, jestem przedsiębiorcą z Lublina i zgadzam się ze wszystkimi tutaj wypowiedziami pana, panie przewodniczący, i przedmówców, ale uważam, że jest to rozmowa taka troszeczkę teoretyczna, bo tych wyborów jeszcze pan nie wygrał. I niech pan powie, jak je wygrać przy takiej przewadze PiS-u w mediach i przy tej propagandzie. Dziękuję.
No to ostatnie pytanie jest oczywiście pytaniem, z którym ja się budzę i zasypiam każdego dnia. Pozwolicie, że zacznę od tego ostatniego pytania, no bo to jest ta robota, którą ja się podjąłem. Ja nie mam żadnych wątpliwości, że my nie zrównoważymy, nawet jeśli pół narodu się zrzuci, nawet jeśli wszystkie wolne media będą odważne i bezkompromisowe, to oczywiście PiS przez to, że zawłaszczył tak dużo przestrzeni i w mediach publicznych, i w spółkach, i nie mają żadnych granic. Znaczy ta zdolność wykorzystywania narzędzi państwowych, finansowych, medialnych przekracza wszystkie moje wyobrażenia. Znaczy naprawdę, ja to często powtarzam, Komuna, Urban mogliby się uczyć, to są w ogóle pętaki w porównaniu do Kurskiego i Kaczyńskiego. Nie? To... Więc ja od razu powiem i nie będę tutaj ściemniał, nawet przy waszej pomocy, my będziemy mieli na pewno na tę kampanię dużo mniej pieniędzy, dużo mniej narzędzi, media publiczne będą po prostu agresywnymi narzędziami propagandy partyjnej, tak jak są dzisiaj i można się spodziewać tylko jeszcze gorszych rzeczy. Nie ma wątpliwości. Jak wiecie, mają w głowie komisję weryfikacyjną, gdzie posłowie PiS-u będą mogli przegłosować, że ja nie mogę pełnić żadnej funkcji. I do tego zmierzają. Nie ma tygodnia, żebym nie miał problemu z pozwami. Albo ja muszę iść do sądu, bo grożą mnie czy mojej rodzinie, albo muszę iść do prokuratury, bo będę przesłuchiwany, bo mnie pozwał. Glapiński, Czarnek, Kaczyński, Ziobro i tak dalej, i tak dalej. Więc ja nie mam wątpliwości, że jeśli chodzi o kasę, propagandę, służby, podsłuchy, prokuraturę, etc., etc., to oni będą mieli przewagę miażdżącą. Na szczęście jest tak, wiecie, gdyby to zawsze decydowało o wyniku wyborów, to zło rządziłoby na wieki wieków. Znaczy, to nie. I po naszej stronie jestem absolutnie o tym przekonany, jest autentyczna energia, jest wiara w to, że zło nie musi wygrywać i zaczyna nam też towarzyszyć wiara w to, że wygrana jest możliwa.
Jak ja przyjechałem, powiem wam szczerze, ja się nie boję tego, że mnie podsłuchują albo że mi grożą i mnie i mojej rodzinie i to. Nie, nie boję się tego. Ja jak przyjechałem, to się przestraszyłem jednej rzeczy, że w szeroko pojętej opozycji trudno mi było spotkać kogoś, kto wierzył w zwycięstwo. I że przez lata opozycja w Polsce funkcjonowała, no dobra, może nie wygramy, ale przynajmniej dalej będziemy. Mi się nie chce dalej być, znaczy to wiecie, no naprawdę mam ciekawsze rzeczy do robienia niż... I to moim zdaniem się w dużym stopniu zmieniło. Ludzie odzyskują powoli wiarę nie tylko we własną rację i w to, że zło nie musi wygrywać, ale zaczynają wierzyć, że możliwe jest także zwycięstwo. Do tego potrzebna, skoro nie mamy służb, prokuratury, podsłuchów, telewizji i pieniędzy, potrzebna jest maksymalna mobilizacja ludzi. Na przykład do pilnowania wyborów. My mamy gotowy projekt, mamy ludzi, którzy w tej chwili profesjonalnie zajmują się zorganizowaniem armii 40 tysięcy wolontariuszy. I myślę, że w ciągu półtora miesiąca będziemy gotowi z pełnym korpusem ochrony wyborów. 40 tysięcy ludzi wyszkolonych, którzy będą pilnowali, żeby nam nie skręcili tych wyborów. Ja też, słuchajcie, ja sam nie dam rady. Ja bardzo wierzę w swoje siły i w ogóle ja nie mam, jak patrzę na Kaczyńskiego, dlaczego ja mam mieć do ciężkiej cholery jakieś kompleksy? No tak powiedzcie szczerze. Albo ktokolwiek z was. Ale tu musi się zmienić też nastawienie ludzi, którzy ja spotykam wszędzie i te słowa też słyszę bardzo często. Proszę, żebyście uwierzyli w to, że wasza rola jest też kluczowa. Że to nie jest teatr ani mecz. To nie chodzi o to, żeby sobie kupić popcorn i trzymać kciuki za Tuska, może mu się uda. Nie, to wtedy się nie uda. To w ogóle... Niestety każdy musi stać się żołnierzem w tej bitwie. To jest tylko kilka miesięcy. Ale każdy, kto wierzy w to, że może być lepiej i że to, co oni robią, jest złe, musi uwierzyć w to, że może też coś dać. Nie tylko dobre słowo i nie tylko trzymanie kciuków.